Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony Danir. Dzisiaj pokażę wam, co doszło w nowym DLC do GTA Online. Doszła taka M3, jak widzicie, GS80. Takie coś, tak się prezentuje. Wchodzimy teraz tak, pokażę wam dalej. W Legendary i teraz tak. Karin MMS doszedł jeszcze. Takie coś. Co tu doszło jeszcze? Czy to doszło? Nie wiem, ale chyba to doszło jeszcze. Bo nie patrzyłem. Szczerze nie wiem. Czy wam powiem, czy jeszcze coś tu doszło. Dojść to chyba już nic nie doszło z tego. Pokażę wam, co doszło na Warstocku. Doszedł do taki policyjny ten. Macie do tego ubranie. No tą odzież, wiecie o co chodzi. Policyjną. Czy ogólnie coś jeszcze dodali tu? O, nawet fajne zniżki na przykład, nie? Tutaj czerka macie fajną zniżkę. No i tu już więcej nic nie ma. Pokażę wam jeszcze tutaj. Macie na przykład taką minię. Ona kosztuje milion, z tego co pamiętam, tak, milion. Macie tu loty widokowe, nie? Takie ten za 900 tysięcy. Macie jeszcze takie coś za 850. Nawet fajnie, tak szczerze. I będę kupował sobie. Promka na ten samochód, co pokazywałem, czyli na ten. Jest, jak zrobicie takie coś, już wam mówię. Na mapie powinniście mieć takie coś. Takie coś. Zajeżdżacie, robicie tam ileś tam, musicie wysłać paczki na przewieź. Przewozicie te paczki i macie promkę na tą BMW M3. Czy coś tu jeszcze jest? Czy coś tu dalej? Nie. A więc na tyle z tego odcinka i może za niedługo będzie następny. Nara.